Mogę. Nie powiem od kogo. Nie powiem z kim. Dostałem przed chwilą telefon. Dosłownie przed chwilą. Dostałem propozycję walki za granicą. Na jakiejś zagranicznej gali w ogóle. Z jakimś celebrytą w kurwę, co ma po kilka milionów y, subów. Kilka milionów y, na Instagramie. Beka, w ogóle za granicą znają moją osobę. Jestem kurwa w szoku. I nie, zaproponowałem taką cenę, że chyba kurwa z foteli spadli, ale mówię co, oni w dolcach zarabiają, niech kurwa płacą pęgę. Bo mi nie zależy na walce, żeby teraz się pizgać, nie? Pierw powiedziałem swoje, tyle szmalu, mają oddzwonić. Jak kurwa się zgodzą, to wjeżdżam. Ale zapierdoliłem cenę naprawdę, konkret. Konkret. Ile? Ponad pół miliona wyjebałem cenę.
Subskrypcja, dzwoneczek. I lajki, kurwa, lajki jeszcze, byczki moje kochane.